Hej kochani, to was bardzo serdecznie z tej strony BrothersGamespro, a konkretnie Kuba i chciałem wam powiedzieć tyle, że dzisiaj nietypowo zacząłem dzień, ponieważ się z wami nie przywitałem rano. No ale cóż, <laughs> a zaraz wam powiem dlaczego, a to dlatego, ponieważ koleżanka mnie prosiła, żeby o 7:30 ją obudzić. No, moja przyjaciółka Ania, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, tak przy okazji. No i cóż, no ale tak przejdźmy już do rzeczy. No, otóż miałem ją obudzić o 7:30 rano. Ja w ogóle zasnąłem przed czwartą, kurwa, nad ranem, to też jest niezła jazda, no ale cóż, dobra. Chodzi o... A dlatego, że ponieważ się dzisiaj z nią spotkałem, było naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo fajnie mi się z nią rozmawiało. I to, że byłem zmęczony, nie przeszkodziło mi w tym, żeby naprawdę świetnie się z nią bawić, więc naprawdę było okej. Jeszcze do czwartej nad ranem siedziałem właśnie i pracowałem nad montażem filmiku z dnia wczorajszego, ale nie udało mi się to, dzisiaj mi się to uda chyba, taką mam nadzieję.
Ciłem.
Było naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo mi się podobało, no ale niestety jestem zmęczony, nie wiem, tak mi się wydaje, że chyba trochę się prześpię jednak, bo albo wypiję mocną kawę, no bo tak to się inaczej po prostu nie da. No dobra.
Ja pierdolę, dzwoni ktoś do mnie, ja wypierdolę zaraz komuś.
<laughs> Jak widzicie, właśnie Michał jest u nas w domu i tak trochę sobie gadamy, wygłupiamy się, gotujemy, a raczej smażymy.
Siemano ludziska, elo!
No, z Maciejem się jeszcze dzisiaj nie mogliście przywitać, więc... No dobra, i co tam?
No i ze mną też nie, elo.
Bo byłem na dworzu, ty!
<laughs> Co?
Na dworzu byłem, to jak miałem się skontaktować?
No ja, to ja wiem. O ja jebie, w co ja wdepnąłem?
Kurwa... Zresztą teraz ludzie do mnie dzwonią jak jacyś pojebani, ty.
Ojo!
No, bo taki sławny akurat jesteś, kurwa.
Piszą, chciałem powiedzieć, kurwa.
Najkrzywsza na świecie.
<laughs>
Dobra, rób ten makaron, bo głodny jestem.
Jo, ty akurat...
Rób ten makaron, bo
To akurat później zjesz, ja z Michałem zjemy teraz.
Dawaj te kole.
ja cię wypierdolę.
<laughs> Co się kurwa gapisz? Lej te kurwa kole.
I zdejm ten fartuch, bo źle wyglądasz.
Jak kora.
<laughs>
Beka, nie ma co. O Jezu.
No kurwa.
Kurwa, chłopaki, alkohol mi dajcie.
Masz maślankę.
Ło, dawaj.
O, trzymaj je.
O
O, trzymaj je.
Jezu. O nie.
To chyba lepsze będzie, ty, Lenor i chuj.
Ketchupu. Oj, pizda po tym jak nic. Nie pijesz nigdy?
Na pewno. To nie nagrywaj.
Ja pierdolę, znowu zaczyna, pojebany.
Dobra, ty. Czekaj, sprawdzę coś.
Pokaż nasze dzieło. A raczej twoje. O kurwa. <laughs> To ja jebie. Dobra, się usiądę, jo?
Kurwa, kostki się nie zrobiły jeszcze.
Co?
Kostki się nie zrobiły, to może bez kostek zrobić.
Dawaj bez kostek, pierdol kostki.
No to ja ci mówię, że ja poprzednim razem robiłem kawę mrożoną ten bez kostek i było normalnie.
No mówię ci, pierdol kostki, zostań kurwa.
Dobra.
Ninja!
Nie, ninja jest zjebany.
Co jesteś zjebany?
No. Dobra, to czekaj, to jakieś... Chuj, zabrać tą szynka.
<laughs> Szynka ich.
Szynka! Kurwa, bo tak to się smaży, żeby na podłodze było.
Szklanka.
Co to powiem? Szynka, kurwa!
Kurwa.
Myślałem, że to minutki.
Kurwa, poczekaj, jeszcze odsłoni.
Ty zobacz. Ty smażysz tutaj czy tu, kurwa, bo ja już nie rozumiem.
Ja też nie wiem sam, ja po prostu trzymam na ogniu. Chyba.
Czekaj, zaraz będzie. Ja pojebany jestem, ty.
O ja jebie.
Bo zanim ty to zrobisz, to ja zdążę zjeść dwa takie makarony.
Jo, jak
Ta.
No patrz.
Prędzej ja.
Ła. Pokażę ci? Patrz.
Kuba, gdzie jest kawa?
Raz.
Masz.
No tutaj.
Dwa.
Jo.
Dobra.
Dzieło wyszło.
Kurwa, mnie kopią w tą łapę i teraz mnie napierdala.
W ogóle tak się zastanawiam, czemu ja cały czas nagrywam, kurwa.
No bo...
Daj, jak ja będę nagrywał, to na lampę taki najebany.
Masz naj...
<laughs>
Count down to extinction. Ty mi kurwa daj talerze, bo kurwa nie wiem, zwierzę.
Jaki debil. Czasem masz pizdę po tej maślance, ty.
Ja pierdolę. O Jezu, mąka jeszcze w nocy będzie dobrze.
Czekaj.
Kurwa.
Masz jeden.
Leć! O ja pierdolę, <laughs> takim to kurwa w przedszkolu.
Lej ty! Kurwa, ja pierdolę.
Ja w takim to ja w przedszkolu jadłem, ja pierdolę.
Ta, jak chuj.
Czekaj, to pomieszam wam i będziecie mieli.
Kapitan kurwa.
Kapitan bomba, kurwa.
A co to jest kurwa kakao, czy kurwa to?
No gówno na ryju, kurwa, ma.
A ja to co? Nie zrobiłeś?
Nie. Nie ma mleka. No nie ma, patrz.
To Michał nie dostanie, pierdolę.
Najwyżej... Już ci obstawię najwyżej trochę.
Olejem to zrobię. O, to kurwa nałożyłem na talerz kurwa bez niczego i chuj.
Michał, masz.
No to weź mi tam połóż.
Potrzymaj chwilę. Jak ty to kurwa mieszasz?
Dobra. No, jak?
Kurwa, to jest pizdą.
Normalnie.
A ja o tym miałem gadać.
No teraz ja przyjąłem pałeczkę i tutaj właśnie mój brat z Michałem sobie wpierdalałem makaronik. Przywitaj się, Michu, znowu.
Ezu!
<laughs> Co? Maślanka, jo, działa. Toż to ma 5%, ty.
Dwa.
<laughs>
Ty obstaw mi.
Ja ci mogę zaraz obstawić moją kawusię piękną. Bardzo dobrą. Pyszną. Nie chcesz już, jak widzę, jo?
Ale szmata!
To spierdalaj.
To daj mi łyka.
Czekaj.
Dobra, to spokojnie, to bez wyzwisk.
Dość dobra, żartowałem.
No i co powiesz, Michał? Ciekawego?
Rudy!
<laughs> Kto to jest?
Ja nie wiem, jakiś koleś.
<laughs> Ja pierdolę.
Pokaż go. Patrz jaki.
Skąd ty bierzesz te zdjęcia, ty? Ja nie wiem. Ja albo ty, Michał. Albo ja wchodziłem na tą stronę, nie?
Co jest?
Myślałem...
Jaką? Aha.
No, tą direct, nie? Nie, te...
Jaką kurwa direct? Naćpany.
Jak to się nazywało?
Mocno pomocny.
No, mocno pomocni, nie? I chuj, myślałem o tobie, wykonywałem te pytania i wyszło mi, że twój przyjaciel.
Albo myślałem o moim bracie i było mój brat, albo...
No pojebane, to coś jest nawet.
Ale to możesz nawet jakieś te gwiazdy, które naprawdę istnieją.
No wiem, ty.
Co, może ci powiedzieć, że Justin Bieber?
PewDiePie, Tobaskus, wszystko.
Co też ci to może
Jo.
No wejdź.
powiedzieć?
No kurde mnie, no serio?
No wejdź na mocno pomocni.
Ale też tam jest tylko kilka pytań, to by tak wyselekcjonowało, że ich tam...
No ja tak czekam, bo ty mi tego linka Mocno pomocni, dobra, no.
Patrz.
Oj ludzie, jaka beka, Jezu.
O, jo, za 500 lat teraz się załaduje, to o cycki, o nie.
Co, gdzie? Gdzie?
Już nie ma, za późno.
No jest pierdolony.
O, no, ty patrz teraz. Na przykład powiedzmy PewDiePie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie.
O, jak chuj widać.
Chuj. Naprawdę istnieje, tak. Nie.
Czy postać jest piosenkarką, piosenkarzem pracuje w branży muzycznej.
Nie. Muzyk, nie, ja już od razu wiem, mów to, co ja tam zajmę.
Dobra.
Bo już znam, postać pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, nie.
A Tobaskus nie pochodzi?
Nie. Mi chodzi o piłce teraz.
No to nie.
Związana ze sportem?
Nie.
Nie.
Czy ta postać...
Czy tak?
No tak, <clears throat> ciągle żyje.
Tak.
Tak.
Nie.
Nie. Czekaj.
Nie.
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 Nie wiem. Bo nie wiem, co on tam lubi, pojebany jest. Tak. <clears throat> Nie. Nie.
Nie? Na pewno nie?
Ojego.
Nie, on nie gra w to.
Z jego wlezesz, ale beka, ty jakie pytanie.
No tu nawet postaci z League of Legends możesz tego.
Wybrać? Dobra, no.
O ja wypierdolę, ktoś teraz do mnie napisał i pojebany.
<laughs> Jego.
<laughs> Zła gościnnie w znanych programach, serialach telewizyjnych.
Czekaj. No patrzcie ludzie, to jest nasze osiedle, piękne naprawdę i w ogóle.
Nie.
No piękna jak chuj, kurwa, zadupił
Jo.
No nie, kliknij.
powiedział.
Zadup jak cholera, ale szczegół, nie?
Ma jakiś związek z grami wideo, tak.
Przynajmniej blisko sklep mamy, ale dobra.
Pochodzi ze Szwecji, tak.
Pochodzi ze Szwecji, ty, ale...
Już na pewno już będzie ten. Jest związany z użytkownikiem PewDiePie, tak.
Tak!
Ale jazda, ty, ja pierdolę.
I patrz.
Już wiem, PewDiePie.
A nawet jego dziewczynę patrz, daj na chwilę, bo ja szybciej to robię.
PewDiePie.
Gaduś, tak. Nawet Cutie Pie będzie, Marcja będzie nawet, szmata. Jest kobieta, tak. Pochodzi z Polski, nie. Naprawdę istnieje, tak.
Nie rób.
Dobra.
Nie. O ja pierdolę, dwa razy kliknąłem, ja wyjebię ten komputer.
Dobra, od nowa jeszcze raz.
Już?
No dawaj, dawaj. Wyłącz to X-em.
Mnie nie denerwuj. O ja pierdolę.
Reklamę wyłącz, no.
Nie. Tak. Nie. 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 Tak. Nie.
Nie?
O nie.
Aha.
Nie. Nie. O, nie mam
Nie wiem.
Nie, bo tylko dobra, nie. Nie, kurwa, nie jest człowiekiem, kurwa, kosmitą. Ale w zasadzie może być, bo tu nawet z bajek można ze wszystkiego.
Fikcyjna jakaś.
Eddie Yeti może nawet być.
<laughs> Ja pierdolę.
Naprawdę wszystko to jest. W znanej rodzinie nie. Nie.
Nie.
<laughs> Ja jebie.
Nie? Nie, o tak. O nie, wiem,
Nie wiem.
Nie wiem.
kurwa, tak.